Dzień dobry, jest godzina ósma czterdzieści jeden, pierwszego grudnia. Dzisiaj wychodzą istotne dane o godzinie dziesiątej trzydzieści i o godzinie szesnastej. Także proszę mieć w pamięci, żeby w tych godzinach, czy tuż przed tą godziną nie wchodzić w rynek, sprawdzić, czy dane istotne istotnie różnią się od założeń, jakie rynek przyjął wcześniej. Indeks S and P wyraźnie trzyma się tutaj w tym trójkącie, z tym, że raz wybił się i zamknął poniżej tego trójkąta, drugi raz próbował zejść, ale wrócił i tutaj później zamykał się poniżej tego, nie, przepraszam, tuż nad tym trójkątem, czy na linii się zamykał tak naprawdę. Jest jeszcze szansa, że wystrzeli do góry. Natomiast to, co pokazuje sam ruch świec, no to wyraźnie wyłamuje się z tego trójkąta dołem. Natomiast, tak jak wspomniałem, to jeszcze o niczym nie świadczy. Możemy zaliczyć wybicie górą, dlatego sama linia trendu tego typu, czy sam kanał, czy ten trójkąt nie jest w sobie, że tak powiem, formacją, która pokazuje kierunek na zasadzie wybicie kilkopunktowe daje kierunek trendu tutaj z tej formacji. Musimy poczekać na większe wybicie i najlepiej, żeby to było w zgodzie z trendem, czyli wybicie do góry. Jeżeli chodzi o waluty, czyli funt, zaliczył jakieś odbicie do góry, które wyglądało przez chwilę na kontynuację. Zobaczymy, czy będzie w stanie po dziewiątej rzeczywiście trochę wzrosnąć. Natomiast szukamy dalej atrakcyjnej sytuacji oczywiście do spadku, do wejścia w dół. To samo na czterogodzinnym wykresie dolara, co zobaczymy zaraz na wykresie trzydziestominutowym. Proszę bardzo, tu jest jakiś pattern prostokąta, który pokazuje, jakby chciał się wybijać do góry. Ale czy to ma tak naprawdę sens, albo czy on będzie miał siłę tutaj wybijając się do góry? Możliwe, że nastąpi jakaś korekta czy oddech, ale, ale jest to mniej prawdopodobne z perspektywy rynku. Jak jest trend spadkowy, to szukamy sygnałów, kiedy ten rynek będzie wyłamywał się w dół albo agresywnie szedł w, w stronę spadkową. Generalnie zignorujemy sygnały, które będą pokazały nam, że rynek będzie rósł. Może on w dowolnym momencie wzrosnąć troszeczkę i zawrócić agresywnie. I tego ryzyka trader profesjonalny nie potrzebuje, grając na wykresie jednogodzinnym czy czterogodzinnym, celując w zysk co najmniej pięćdziesięciu punktów. Co innego, gdy operujemy strategią, która mówi nam, że chcemy zyskać dziesięć czy dwadzieścia punktów, wtedy wybicie z tej formacji również będzie tak samo ryzykowne, tylko łatwiej uzyskać te piętnaście dwadzieścia punktów z rynku, gdy euro wykona ruch przykładowo tego typu i agresywnie cofnie w dół. My już będziemy mieli zysk w kieszeni wtedy, bo celowaliśmy w inny ruch wybicia z tego typu patternu do góry. Natomiast teraz kurs rośnie, ponieważ jest przed godziną dziewiątą. Może się okazać, że po dziewiątej agresywnie wróci do swojego trendu. Wczoraj na złocie Trójkąt konsolidacja dała tutaj agresywny popyt. To zapowiadało popyt, jednakże nie byłem do końca pewien, w jakiej jakości tutaj intensywność tego popytu będzie widoczna na rynku. Okazuje się, że ta świeca cienista i tutaj odejście tych dwóch świec, bo tutaj wcześniej też był tego rodzaju sygnał widoczny na wykresie ośmiogodzinnym. Te dwie czerwona, zielona świeca razem dały cień na wykresie ośmiogodzinnym. Teraz patrzymy na czterogodzinny. I na złocie powstał agresywny popyt, który tutaj jako kontynuację można zaznaczyć. Oczywiście w tym momencie ciężko by wejść w rynek, ponieważ jest troszeczkę zagrożenie oddechem. Także nie wiadomo, czy ten popyt będzie akurat tego dnia kontynuowany. Ale wszedł agresywny popyt, czyli wracamy do silnego trendu wzrostowego widocznego na wykresie dziennym i takich momentów właśnie poszukujemy. Proszę zobaczyć, na wykresie dziennym widać piękne cienie na dwóch świecach kolejnych i agresywne wejście popytu. Takich momentów poszukujemy właśnie do podłączania się w trend główny yy, i to było rozsądne szukać pozycji długiej na złocie w takim wypadku. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kursy wideo i szkolenia online.